Stary, żałuję, że sobie nie kupiłem tego B M X-a. Tak bym sobie teraz zapierdalał z nimi.
To czemu go wtedy nie kupiłeś?
No hajsu nie miałem, nie?
No jak ty hajsu nie miał? Przecież ja normalnie hajsik u mnie się zgadza, tak.
No jak się... Jak ty to robisz w ogóle?
No normalnie, stary, normalnie sobie rozwożę tutaj jakąś traweczkę, kokainkę i tak dalej i hula, nie mam tak zajebistego szefa, że on mi tyle płaci za tak naprawdę nie robienie nic, że to jest hit. Po prostu muszę połazić trochę, posprzedawać i, i tyle.
Aha.
To, co zarobię, jest moje, tylko daję mu tam połowę i on mi jeszcze dopłaca do tego, pozdro.
Mm.
To, to łatwy hajs, moim zdaniem.
Hm.
Jak chcesz, to ci mogę pokazać w sumie.
No.
Bo on teraz szuka też jakichś ludzi.
Jak ty to robisz?
Normalnie, stary, dostaję towar, odbieram go w jakiejś tam restauracji, dostaję pineskę. No i mam swój obszar, gdzie sprzedaję. No i co, łażę se, zaczepiam jakichś randomowych ludzi albo z klientami przez internet, tyle.
Mm. No kiedyś próbowałem sam takie coś, wiesz, że robiłem, nie?
Ja im daję towar, oni mi dają hajs.
Ale...
No.
Wiesz, jak to się skończyło, no dwa miesiące w areszcie to...
No.
Nie chcę tak samo.
No to nie wiem, coś ci chujowo poszło, stary, ale mówię ci, no u mnie, u mojego szefa to będziesz miał człowieka jak Pana Boga za piecem, mówię ci, mogę ci pokazać i potem cię z nim zapoznać, ale chcesz.
No stary, ja tak nie mam nic do roboty, ja tu siedzę w tym skateparku, kurwa.
No to dobra, kurwa, dawaj, wstał tutaj dupę, idę ci pokazać, bo w sumie mam towar.
No dobra. Dobra, stary, gdzie my jedziemy, bo ty mi, kurwa, cały dzień tłumaczyłeś to gówno jebane.
No, zaraz zobaczysz, zaraz zobaczysz. O, widzisz, gdzie jesteśmy? Na pewno wiesz, gdzie jesteśmy.
No wiem.
No i dobra. No i teraz tak, sytuacja jest prosta. Czekamy tu chwilę, aż pojawi się jakiś ziutek fajny, śmieszny. No i co?
A tam ktoś stoi. A to ochroniarz.
I... A to ochroniarz, to jemu nic, nic nie wciskamy, bo się jeszcze może spróbować. Czekamy, aż ktoś, ktoś przyjdzie. No i co? No i zobaczysz, co się stanie.
O, idzie tam, idzie, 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 idzie.
O, idzie ktoś. No i widzisz go? No i zajebiście. Masz tutaj... A, masz tutaj pięć gram i masz mu to opchnąć za dobrą cenę.
Opchnąć mu mam?
Ja ci nie mówię, ile to kosztuje. Jak sobie poradzisz, to zobaczymy, co dalej. Dawaj szybko, bo ci zaraz pierdoli.
Dobra. E, panie, stary.
Co?
Stary, chciałbyś coś kupić?
Eee, a co masz?
No wiesz, ten teges mam kokaina.
No dobra, a ile zagram?
Zagram e, dwieście dolarów.
Kurwa, drogo.
No co ty się dziwisz, no drogo, ale zajebisty, to stary.
sto osiemdziesiąt.
Jedną...
sto osiemdziesiąt potrzebuję.
Nie targuj się, no sto dziewięćdziesiąt ci mogę sprzedać.
Dobra. To daj dwa gramy.
pięć gramów? Ile chcesz? Dwa? Dobra, masz, masz.
Daj dwa, trzy gramy. Daj trzy.
I dawaj dolary.
Dobra. Dobra, masz.
Dobra, dzięki.
Chyba dzięki wielkie.
Na razie.
No, siema.
Dobra.
No i co tam, jak ci poszło?
Stary, sto dziewięćdziesiąt za gram. Dwa gramy opnąłem.
No to dobrze, to zajebista cena. Powiem ci, że poszło ci całkiem nieźle. No to teraz zmieniamy trochę miejsce, pojedziemy w takie jeszcze jedno ciekawe i co? I tam dostaniesz dokładnie takie same zadanie. Jak ci dobrze pójdzie, to... A to zobaczysz w sumie co. Panie, słuchaj pan, najlepsza cena sto dziewięćdziesiąt dolarów za tylko dwa gramy, jak dla pana cena zajebista, naprawdę proszę to wziąć, bo towar jest taki, że naprawdę wywali pana z kapci.
Ej, stary, chciałbyś może coś kupić, tak pomiędzy nami oczywiście. Powiem ci, że widzę, że jesteś spoko gość i zagram, brałbym dwieście pięćdziesiąt, ale tobie mogę zejść do stu dziewięćdziesięciu.
Powiem ci, że no... Dobra, powiem ci tak. Jutro cię wezmę na spotkanie z szefem i powiem ci, że myślę, że cię przyjmie bez problemu.
A ty masz...
Co?
A kto jest twoim szefem?
No, taki jeden ziutinio. W sumie nie znam jego imienia, mówię do niego szefie, ale płaci mi, więc jest dobrze, tak?
Mhm.
To się liczy. No i co? No i kurde, dobra, mam plan. Nie wezmę cię rano, tylko tak gdzieś około godziny dwudziestej, no nie? Spotkajmy się pod y, motelem Blinksgate. Wiesz, gdzie to jest?
Tam, yy, jak się jedzie na industrialkę, chyba?
No, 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 dokładnie, dokładnie, no.
No. To tam...
Tam o, o dwudziestej bądź, to ja podjadę pod ciebie. To zabiorę cię do szefa.
Dobra, dobra. Dobra. Jestem taki zmęczony, stary, teraz przez te twoje pieniądze ja mam, mogę w końcu...
No.
W końcu...
Kurwa, weź ty coś kup sobie jakieś te ciuchy, bo wyglądasz trochę jak menel.
No właśnie...
Ta fryzura też do pizdy, weź się na jutro ogarnij, bo człowieku nie, nie wiem.
Właśnie będę chciał na równego gościa się <laughs> zrobić.
Jak się na jutro nie ogarniesz, to cię nigdy nie biorę, nie? No i dobra, to się na równego gościa.
Nie no, kupię sobie jakieś łachy. E, mieszkanie sobie będę chciał wynająć jeszcze to.
Jakiś towar pewnie, kurwa, znowu to samo.
E, wy jesteście tymi od mieszkania?
Co?
No wynająć chcę mieszkanie.
No to tam masz ziomka pod
A to
A.
blokiem.
ga- garniturek.
Dobra.
No.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, ja przyszedłem wynająć mieszkanie.
Nie wiem, ale ciekawe były te dwadzieścia cztery godziny teraz.
A, zapraszam za mną.
No niezłe było jak...
Jaka cena za miesiąc, jeśli mogę spytać?
dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Mhm. Tanio strasznie, dlaczego?
A, wie pan.
No nie wiem. O kurwa. Nieźle ty. Ilu to jest osobowe mieszkanie?
Dwuosobowe.
Mm, no widzę, kanapa z łóżkiem. Dobra panie, ja to biorę, co ja tam będę przedłużał.
Dobrze, to ja już tutaj papiery wezmę. Tak, em, proszę tutaj podpisać.
Mm. O. Podpisane. I co?
No i mieszkanie jest już pana.
Za miesiąc pierwsza opłata, czy od razu?
Tak, tak, za miesiąc.
Dobrze. To ja dziękuję bardzo. Mm, klucze, a tu na stole są, dobra.
Ja też dziękuję. Tak, no i życzę miłego wieczoru.
Do widzenia. Agent, kurwa.
Siema.
Siema.
Jesteś nowym mieszkańcem?
Ta, się wprowadziłem do tego tu. A ty?
Do jedynki.
Ta.
No jakby co, jestem w czwórce.
Ile tu mieszkasz już?
Ile? Nie wiem, rok? Coś takiego?
O kurwa, a ten samego gościa brałeś?
Tak, jakby co, uważaj, w czwartki jest bez wody.
Czemu?
No bo zapomi- zapomina płacić i coś tam, jakieś problemy ma. A chuj mnie to interesuje.
Pierdolę, jaki debil. Dobra, ewentualnie mu najebie. No na razie.
No dobra, no to widzimy się kiedy indziej. Siema.
Siema no. Ja pierdolę w końcu. Nie śpieszyłeś się za bardzo coś.
Siema.
Siema.
Co się nie śpieszyłem? Normalnie, ja zawsze jestem na czas, tak?
No w chuj długo ci zeszło, dobra, człowiek.
Dobra. Dobra, tam nie marudź, jedziemy.
Stresuję się trochę, tak się powiem.
Nie stresuj się, to jest wyluzowany człowiek.
Jakiś szajnięty jest? Normalny?
Nie, normalny na wyluzie. Wszystko, wszystko wyluzowane na spokojnie.
Mhm.
Dobra, wysiadaj, chodź.
Jak ty stanąłeś w ogóle, debile.
Dobra, cicho. Dawaj, chodź. Siema.
Siema.
Można?
A przeszukać by się przydało.
No dobra, spoko.
Teraz pana.
Mhm.
No dobra.
I co, wszystko git?
Na dole czeka.
Jasne, dzięki.
Mhm. Kurwa, jaka muza to jest.
Siema. No, no niezła, nie? Dobra, dawaj za mną.
No.
Dawaj, dawaj, prawie jesteśmy.
Meksykańcy jakieś?
No, tak, tak. Siema, panowie. Siema, szefie, co tam u szefa?
Kogo ty mi tu przyprowadziłeś?
No zobacz, świeżaczka mamy do roboty, tak? To jest mój zaufany ziomek i powiem szefowi, że zajebiście mu szło, tak? Pomagał mi trochę rozwozić i no powiem szefowi, że no dobry z niego będzie dealer, tak?
Dobra, do salonu.
Tak jest.
Idziemy.
Mm.
Daj mu wyjść. Dobra, idziemy, chodź. Nie no, ale naprawdę powiem szefowi, że ty...
Do... Gdzie?
Dobra, już, już.
Dobra, no to powal się. Ile tam opyliłeś?
No ogólnie przez całą noc opyliliśmy czterdzieści czy trzydzieści gramów
trzydzieści pięć, trzydzieści pięć.
i za gram braliśmy sto dziewięćdziesiąt dolarów.
No to...
Mhm, mhm, dobra. Pierwszy, czy któryś raz to robisz?
Drugi już.
No, powiem szefowi, że on jeszcze ani razu nie dał się złapać.
Mhm.
Zajebiście mu idzie ogólnie w tym temacie.
No.
Nie no, super, świetnie i w ogóle. Dobra, wstawaj.
A co szef chce?
I pod ścianę.
No ale co pod ścianę? No i co szef? Ale...
Co ty kur... Pojebało cię?
Słuchaj, on popełnił błąd. Przyprowadził kolejnego, gdzie to jest surowo zakazane. Przyprowadzisz też kolejnego, skończysz tak samo jak on.
Okej.
Carlos, wprowadź kolegę w temat.
Si. Dobra.
O co chodzi?
Masz tu bloka.
E, spok... A, okej. Okej.
Masz tu, masz tutaj dwadzieścia pięć gramów i idź sprzedawać.
Po ile sprzedawać?
dwieście dolarów.
A gdzie sprzedawać?
Nie schodź z ceny. Nie schodź poniżej dwustu dolarów. Zejdziesz, skończysz jak kolega na dole.
Dobra, dobra, spokojnie. Nie, nie, obiecuję, że będę normalnie dostarczał. A jak tutaj mam przynieść pieniądze, czy...
Spokojnie, mamy twój numer.
Dobra, idę sprzedawać może. Ej, sta stary, stary.
Słucham.
Chcesz coś, chcesz coś kupić, ten T G S, wiesz o co chodzi.
Tak? Ale co kupić? Nie, ja nic nie kupuję, zaraz po pałę zadzwonię, spadaj go.
Zajebisty, zajebisty towar, zajebisty! Ja pierdolę. Ej, stary.
No, no.
E, chcesz kupić towar, coś ten T G S?
No, no spoko, no.
Dwie, mam gram za dwieście dolarów, jest git? Kokaina najlepszej.
Dobra.
Najlepsza, uwierz mi. Uwierz mi.
Dobra, dobra. Ufam ci na słowo. Ufam ci na słowo.
Dobra, masz.
Dobra, masz tu kasę.
Dzięki.
Kolego! Tobie się coś nie pojebało?
E, o co chodzi? O co chodzi?
Co sprzedajesz i gdzie?
Odłóż tą maczetę. Spierdalaj ci, pojebie jebany.
Wypierdalaj! Kurwo jebana, dorwę cię!
Spierdalaj. Mój...
Giniesz, kurwo!
O kurwa.
O!
Łapy. Łapy.
Ej, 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 ej!
Łapy. Rzuć tą maczetę, rzuć tą maczetę.
Spokojnie. Niepotrzebne to jest w ogóle.
Co ty niby o tym wiesz?
Spokojnie. Dogadamy się.
A, dogadamy się, jak na mnie wybiegłeś, kurwa, z maczetą.
No a gdzie sprze...
Ja pierdolę. Pisałem stąd.